Dzień dobry, z tej strony Zofia Klepacka, mistrzyni świata w windsurfingu, brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich z Londynu. Dzisiaj odwiedziłam Tymka, nie bez powodu. Zbieramy dużą kwotę. Już mamy na koncie się pomaga dwa miliony złotych, brakuje czternaście milionów. Mam na, tutaj na swoim koncie na Facebooku siedemdziesiąt tysięcy kibiców. Słuchajcie, jak każdy z Was chociaż dziesięć złotych wpłaci, to już jest sporo pieniędzy uzbieranych. Dzisiaj również Tymkowi przekazałam na licytację koszulkę Artura Boruca, piłkarza. Będzie licytowana. Wszystko oczywiście dla Tymka, także mm, też jest i moja y, lajkra z Pucharu Świata z podpisem. Błagam Was o pomoc. Zbieramy i pomagamy. Pamiętajcie, a dobro wraca.